Jestem tutaj obecnie całkowicie sam. To jest mega fart, że tu nikt nie przychodzi. Nie jest późno, ludzie nie śpią. Zwracam niesamowicie uwagę na siebie. Mam wrażenie, że kogoś słyszę za tymi drzwiami, a to chyba nie chłopaki, bo oni są na zewnątrz, chyba że jakoś tak się niesie dźwięk.
Pewnego wczesnego wieczoru postanowiłem ze znajomymi udać się na pole, aby zbadać znaleziony obiekt nieznanego przeznaczenia. Eksploracja była o tyle ryzykowna, gdyż była jeszcze wczesna zimowa godzina i ludzie w okolicznych domach nie spali. A co bardziej rzuca się w oczy, jak nie snop mocnego światła z opuszczonego budynku na środku pola.
To się da odsunąć. Przyczepa jest jakaś.
Myśleliśmy że o tym, żeby nie świecić ludziom na domy?
To nazywasz domem?
Tam cały czas świeciłeś ludziom na domy, jak się wracałeś. Właśnie tak.
No to trwało chwilę, więc bez przesady. Zresztą to nie jest środek nocy, tylko jest koło 18.
Po dotarciu pod obiekt okazało się, iż w środku są przechowywane liczne przedmioty, co wzbudziło podejrzenia, iż to miejsce może być jeszcze użytkowane. Był tylko jeden sposób, aby się przekonać. Postanowiliśmy, że ja solo sprawdzę obiekt, a chłopaki zostaną na zewnątrz na czatach i w razie gdyby ktoś obcy się do nas zbliżał, dadzą mi o tym znać, świecąc latarkami.
Jesteśmy w środku i to jest chyba częściowo opuszczone. Stary budynek chyba, który jest teraz jako kraciarnia wykorzystywany. Spójrzcie na ten wóz do... Dobra, długo to chyba stoi, patrząc po tej oponie. Ławki nie takie stare, jakby z gospody jakiejś, albo nawet jakiegoś tutaj terenu budynku mieszkalnego. I wóz do ciągnika, bym tak to podejrzewał. Ogólnie ciekawe tematy. To są koszyki na owoce, tak? Truskawki, coś tego typu. Nie wiem, tak bym strzelał przykładowo. I takie bardziej przemysłowe na warzywa. Więc to nie należało chyba raczej do żadnego domu mieszkalnego. Stara piła Crazy'ego. No, całość zardzewiała.
W tej części nie było już niczego nadzwyczajnego wartego uwagi, zatem obrałem kurs do kolejnego pomieszczenia.
Póki co chłopaki nie świecą stroboskopem przez okno, więc wydaje się być czysto. Co tam dalej jest przejście? Jezus, nie ma bramy. A nie, brama jest dalej zamknięta, a to jest dość długi budynek i tam dalej jest przejście, ale nie wiem, czy tędy wejdę. A, jeszcze stara betoniarka z budowy jakiejś najwyraźniej. To szczerze, na szybko nie wiem, co to za maszyna. Chyba stara komoda. Zimno niesamowicie.
W tym momencie przekroczyłem właśnie próg drzwi i znajdowałem się teraz w kolejnej części tego obiektu.
Jestem tutaj obecnie całkowicie sam, mówią chłopaki. Chłopaki zostali na czatach. Ale to przedmiotów. Starych, nie starych, stara waga. To generalnie mam wrażenie, że to jest tu pełno sprzętu eksploatacyjnego z targów jakby, z targowisk, takich koszyków na owoce, warzywa, tego typu tematy. Oj, tego nie będę otwierać lodówki starej zamrażarki, to mnóstwo już przedmiotów. Jeszcze jakieś, co to jest? Wyłącznie dla zwierząt, jakiś chyba lek. Ale nie mam tak czasu, szczerze.
Ale jak się pyta, czy światło działa, to było trochę ryzyko. W ogóle ten włącznik jakoś nie reaguje, jest chyba uszkodzony. Co mówiłem, że nie będę tak się przyglądał na wiele rzeczy, bo dość ryzykownie tu wyszliśmy na obcy teren. Nie do końca, że tak powiem, zbadany, bo nie było jak zbadać, to nie istnieje w internecie. Znaleźliśmy to samemu na własną rękę i żebyśmy mogli to sprawdzić, to musieliśmy przyjechać. Tu ciężko te drzwi, kurczę, otworzyć. O, dobra, nie siłuję się tak, słuchajcie. Bo to są tylko piece stare, zbiorniki z chemią, łatwopalną i prawdopodobnie też niebezpieczną, więc... Miałem wrażenie, że kogoś słyszę za tymi drzwiami, a to chyba nie chłopaki, bo oni są na zewnątrz, chyba że jakoś tak się niesie dźwięk. Ale po ciemku, bo tam chyba nikt nie siedział.
Nie miałem pojęcia, co może na mnie czekać za tą bramą. Opracowałem zatem następujące rozwiązanie.
Mam prośbę o pomoc jedną.
No.
Chłopaki od zewnątrz udadzą się pod okna i sprawdzą, czy jest tam ktoś lub coś.
To jest mega fart, że tu nikt nie przychodzi. Nie jest późno, ludzie nie śpią. Zwracam niesamowicie uwagę na siebie przez światło.
I w trakcie, jak czekam na zwiat chłopaków, zasubskrybuj kanał. Nic ciebie to nie kosztuje, nie ominą cię nowe filmy, a zawsze później możesz zrezygnować. Więc rzucaj subem i wracamy do akcji.
Co z nimi, czemu ich nie ma? Zmniejszę światło, żeby nie zwracać tak uwagi, póki nic konkretnego nie robię. Może i tam poszli, ale tu przecież widzieli, że świecę w tamto okienko. Halo, halo, co tak długo?
Wielka, wielka hala z barami siana, ale chyba pusto jest, nie widać na zwierząt żadnych, nie słychać nic. No spróbować, bo jeszcze... No cóż, rest in peace.
Razie czego już się nie spotkamy. To wiecie co, profilaktycznie lepiej mieć rękę wolną, schowam dyktafon. A tu... O kurde, ile tu jest rzeczy. Człowieku. Stary kolejny wóz i to dwa wozy, chociaż nie to jeden zespół wozów. Zbiornik chyba na wodę, to znaczy tamten, ale nie ma śladów zwierząt żywych i martwych też bym nie chciał widzieć. W sensie nie ma, że teraz żadnych śladów zwierząt, mnóstwo słomy i tak to nie jest opuszczone, jest to po prostu stary budynek robiący za magazyn. No to trochę przypał. Bardziej chodzi o opuszczony budynek i to nic nadzwyczajnego poza trochę stertą rupieci, odpadów, maszyn nawet. Jestem ciekaw, czy tu tyłem można wejść. Chyba jest zabite jest gwoździami, czyli ktoś nie chciał, żeby tu wchodzić. Ale tam przez okno było widać, że nie pierwszą osobą jestem, bo ktoś już oknem wchodził, bo w środku budynku pod oknem była postawiona rama. Rama po oknie, żeby móc jakoś się wspiąć. Dobra, wiecie co? Nie ryzykuję. Widzimy się za chwilę. Także pozostało chyba tylko się pożegnać. No i zostawić subika oczywiście. <laughs> Także słuchajcie, widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Siemano.